Starość, nie radość. Zobaczmy, czy tu też jest ryba, czy nie. A te małe gumki to prędzej te ryby biorą. Siema, siema. Udało się już złowić trzy pstrągi. Jeden taki jakiś dziwny, jakiś jakby potokowy, mieszany jakiś był. Ale się skurczybyk zażarł. No ja te, te ostatnie pięć minut, co tam mam, no to ja myślę, że to zostawię, no nie? Na, na, na tym filmie. Live'u nie będzie, no to live skasuję, no nie? Bo za dużo głupot się tam gadało. I o dziwo żaden nie spadł <laughs> na, na, na te gumki i te takiego małego jiga. Kurde już. Jeden pstrąg mi obciął ogon przy gumie, no nie? Ty, a jak ty robisz, karpik, to, że tam masz tam napisane cześć i taka łapka? Skąd to się to bierze? Czy to jest opcja z YouTube'a, czy, czy ty, ty, ty sobie tak robisz?
O, jaki pstrągal był. Ja pierdzielę. Ale tu siedzi pstrągal. Taki, nie wiem, chyba z pół metra. Wyszedł do tego, ale nie udało mu się uderzyć. Spróbujemy jeszcze raz. Powoli, powoli. One tu przy brzegu siedzą zaraz. Już uciekł Francuz. A to samo tak robi. No rozumiem. To się już podszywają pod TikToka, że tak jest, nie? Tak samo. O, siedzi, siedzi. Kurde. <laughs> Ja pierdzielę, ale fajna zabawa. Nie będę już brał je na, na ten, do podbieraka, tylko będę tak odczepiał przy tym. Ten jest ładny. Kurde, połknął chyba Francuz, nie? Tęczowy. Opala. No i uciekaj. <laughs> I gitara. I gitara. Kurde.